Przedterminowe wybory. Niespodziewana decyzja. Prezydent gotów odejść? Oświadczenie głowy państwa wstrząsnęło stolicą. Zostańcie do końca. Najdroższe zdjęcie w historii Polski. I każdy może je zobaczyć, a nawet spróbować odnaleźć na nim siebie. Przełom, który podkreślił sukces Warszawy. O co chodzi? Koniecznie zostańcie do końca. Od ciekawostki do ogólnokrajowej sensacji. Historia wymknęła się spod kontroli, a jej finał szokuje absolutnie wszystkich. A jaka jest wasza reakcja? Dowódca floty mówi o porażce. Miliardy na rozwój, ale najgorsze jest ukryte pod wodą. Kto okupował ocean? Za chwilę się dowiecie. Miliardy ruszają w drogę. Decyzja Brukseli otwiera Polsce drzwi do epokowej inwestycji energetycznej. Ale czy to bezpieczne? Czy to nie narazi całego kraju? O tym wszystkim i nie tylko w nowym wydaniu dwadzieścia cztery Polska. Dziękujemy za wszystkie lajki i komentarze. A teraz najważniejsze, zasubskrybuj nasz kanał. Potrzebujemy Państwa reakcji, bo skoro nas włączyliście, to znaczy, że ważne jest dla Państwa to, co dzieje się w Polsce i na świecie. Dołącz do nas i rozwijajmy się razem. Prezydent U S A Donald Trump w wywiadzie dla Politico ostro ocenił europejskich przywódców i ich reakcję na wojnę w Ukrainie. Europa dużo mówi, a nic nie robi. Wojna trwa i trwa. Ich polityka imigracyjna jest katastrofą. Stwierdził, wyróżniając przy tym Polskę i Viktora Orbana jako kraje dobrze radzące sobie z kwestią migracji. Trump dodał, że większość państw europejskich upada i nie wie, jak sobie radzić w kwestiach handlowych czy bezpieczeństwa. Amerykański przywódca odniósł się również do sytuacji w Ukrainie. Podkreślił, że prezydent Wołodymyr Zełenski powinien zacząć akceptować propozycje pokojowe U S A, bo Ukraina przegrywa wojnę. Trump zasugerował też konieczność przeprowadzenia wyborów prezydenckich w Kijowie, wskazując, że w przeciwnym razie kraj może stracić demokrację. Zełenski odpowiedział, że Ukraina pracuje nad własną kontrpropozycją i pozostaje w stałym kontakcie z U S A.
Pracujemy bardzo intensywnie nad wszystkimi elementami możliwych działań mających na celu zakończenie wojny. Komponenty ukraińskie i europejskie są już bardziej dopracowane i jesteśmy gotowi przedstawić je partnerom w Ameryce. Razem ze stroną amerykańską liczymy na to, że uda się uczynić możliwe kroki jak najbardziej skutecznymi i jak najszybciej.
Jednocześnie Kijów podkreśla, że niektóre części amerykańskiego planu mogą sprzyjać Moskwie, a presja Waszyngtonu wobec Ukrainy jest znacznie silniejsza niż wobec Rosji, co komplikuje negocjacje. Prezydent Ukrainy zadeklarował też gotowość do przeprowadzenia wyborów podczas wojny. Tak jak to dziś podnosi prezydent U S A, odpowiem krótko.
Jestem gotowy do wyborów. Co więcej, proszę teraz U S A o pomoc. Można wraz z europejskimi partnerami w zapewnieniu bezpieczeństwa dla ich przeprowadzenia i wtedy w ciągu następnych sześćdziesięciu do dziewięćdziesięciu dni Ukraina będzie gotowa do wyborów, powiedział Zełenski. Dodał, że poprosił parlamentarzystów o przygotowanie propozycji zmian legislacyjnych, które umożliwią organizację wyborów w czasie stanu wojennego. Trump skrytykował również decyzję Zełenskiego i prezydenta Joe Bidena w kontekście rosyjskiej agresji, twierdząc, że początkowe żądania Ukrainy dotyczące Krymu i członkostwa w NATO przyczyniły się do konfliktu. Porównał przy tym Zełenskiego do dziewiętnastowiecznego showmana Barnuma, podkreślając jego umiejętność zdobywania funduszy. Zmusił skorumpowanego Bidena, by dał mu trzysta pięćdziesiąt miliardów dolarów, a mimo to około dwadzieścia pięć procent jego kraju zniknęło. Na razie przyszłość Ukrainy i jej relacje z Europą oraz U S A pozostają niepewne. Czy Zełenski zdecyduje się przyjąć amerykańskie propozycje pokojowe? A Europa? Czy w porę zdoła podnieść się z kryzysu, zanim będzie za późno? Wszystko wskazuje na to, że najbliższe tygodnie mogą przesądzić o losach całego regionu. Nowy satelita ICEYE już działa. Polska otrzymała pierwsze, niezwykle szczegółowe zdjęcia z orbity. To kolejny krok w umacnianiu bezpieczeństwa narodowego. Minister obrony Władysław Kosiniak-Kamysz ujawnił dziś pierwsze zobrazowania Warszawy, Gdańska i Tatr wykonane przez świeżo wyniesionego na orbitę satelitę ICEYE. Ten nowoczesny sprzęt obserwacyjny, wyposażony w zaawansowany radar S A R, ma zapewnić Polsce dostęp do obrazów o rozdzielczości sięgającej nawet dwudziestu pięciu centymetrów. I to bez względu na warunki pogodowe czy porę dnia. Satelita, który trafił w przestrzeń kosmiczną dwudziestego ósmego listopada na pokładzie rakiety SpaceX w ramach misji Transporter piętnaście, przechodzi obecnie ostatnie testy przed pełnym wdrożeniem do systemu obronnego kraju. To element strategicznego kontraktu zawartego w maju dwa tysiące dwudziestego piątego roku, mającego znacząco wzmocnić polskie zdolności rozpoznawcze.
Aktualnie trwają przygotowania satelity do osiągnięcia pełnej gotowości operacyjnej i przekazania jej Wojsku Polskiemu. Wielkie podziękowania dla wszystkich, dzięki którym ten wyjątkowy projekt stał się faktem.
Lekki, bo ważący zaledwie osiemdziesiąt pięć kilogramów, ale potężny technologicznie satelita działa na niskiej orbicie okołoziemskiej i oferuje różne tryby obserwacji, od precyzyjnego Spotlight po szerokoobszarowy skan S A R. Nowe zdjęcia to jasny sygnał. Polska inwestuje w technologie, które mają realnie zwiększyć bezpieczeństwo obywateli i przewagę informacyjną wojska w czasach rosnących globalnych napięć. Rosyjskie władze po raz kolejny powołują się na sensacyjne informacje o Europie, ale tym razem podstawą okazała się satyra, która została potraktowana jak fakt.
Podczas rozmowy z Władimirem Putinem przewodniczący Dumy Państwowej Wiaczesław Wołodin opowiedział historię o rzekomej sztucznej inteligencji minister, która miała zostać złapana na korupcji w jednym z państw Unii Europejskiej. Problem w tym, że opowieść, którą Wołodin przedstawił jako realny przykład, pochodziła z satyrycznego portalu Newsbar. To właśnie tam pojawiła się fikcyjna wiadomość o algorytmicznym ministrze Diela z Albanii, który miał przyjąć czternaście bitcoinów łapówki za manipulację przetargiem na autostradę. Mimo że całość była wymyślona, historia szybko stała się wiralem w rosyjskim internecie, a następnie trafiła prosto na Kreml. Tymczasem Albania w ogóle nie należy do Unii Europejskiej, a sama opowieść okazała się żartobliwą kreacją stworzoną w formie satyrycznego fejka. Nie przeszkodziło to Wołodinowi nie tylko przedstawić tej historii Putinowi jako prawdy, ale także opublikować fragment rozmowy w sieci z podpisem W U E skompromitowała się mianowana ministerstwem A I.
Dziś istnieją wyzwania i problemy. W jednym z krajów U E mianowano ministra do sztucznej inteligencji, a teraz jest on oskarżony o defraudację. Nie ma podstawowych przepisów regulujących kwestie związane ze sztuczną inteligencją, robotami i ludźmi. Musimy stworzyć ramy prawne, które zapewnią, że sztuczna inteligencja będzie się rozwijać efektywnie i nie będzie szkodzić ludziom.
Cała sytuacja pokazuje, jak szybko fałszywe informacje mogą przeniknąć do debaty publicznej, nawet na najwyższych szczeblach władzy, gdy satyra zostaje potraktowana jak fakt. Szef sztabu Królewskiej Marynarki Wojennej Royal Navy, generał Gwyn Jenkins, bije na alarm. Rosja pompuje miliardy w budowę potęgi morskiej, a zwłaszcza floty północnej, i w efekcie brytyjska dominacja na Atlantyku po raz pierwszy od drugiej wojny światowej stoi pod znakiem zapytania. Nasza przewaga jest realnie zagrożona. Utrzymujemy ją, ale ledwo, powiedział Jenkins podczas wystąpienia na Międzynarodowej Konferencji Sił Morskich w Londynie. Według admirała stawka jest ogromna. Niemal cały brytyjski handel, energia i przepływ danych zależą od bezpieczeństwa morskiego i podmorskiego. To nasza linia życia, nie tylko dla Wielkiej Brytanii, ale także dla całego NATO, podkreślił. Jenkins przypomniał, że brytyjskie odstraszanie nuklearne chroni ponad miliard ludzi w państwach NATO, ale dodał, że sojusz nie może polegać wyłącznie na przeszłych osiągnięciach. W swoim pierwszym publicznym wystąpieniu od objęcia stanowiska admirał uderzył w mocne tony.
Pomimo milionów ofiar i kosztów ich skandalicznej, nielegalnej inwazji na Ukrainę, Rosjanie wciąż inwestują miliardy w swoje możliwości morskie.
Wielka Brytania obserwuje też gwałtowny wzrost rosyjskiej aktywności w pobliżu swoich wybrzeży o trzydzieści procent w ciągu zaledwie dwóch lat. Rosyjskie okręty coraz częściej naruszają brytyjskie wody terytorialne. W przytoczonych słowach ministra obrony Johna Healeya padło ostrzeżenie skierowane bezpośrednio do Władimira Putina. Widzimy was i wiemy, co robicie.
Atmosfera w Londynie jest jasna. Rosja testuje granice, a Zachód nie może zaspać. Jeszcze w tym miesiącu do Polski trafią pierwsze cztery miliardy złotych przeznaczone na budowę pomorskiej elektrowni jądrowej. Projekt, który ma na lata zdefiniować bezpieczeństwo energetyczne kraju. Premier Donald Tusk ogłosił w mediach społecznościowych, że Komisja Europejska wydała zielone światło na rządowe wsparcie tej inwestycji.
Mamy to. Miliardy pomocy publicznej na budowę pierwszej polskiej elektrowni atomowej. Jest zgoda Europy i są pieniądze. Pierwsze cztery miliardy jeszcze w tym miesiącu.
Decyzja Brukseli dotyczy dofinansowania pierwszej w historii Polski elektrowni jądrowej, która powstanie w lokalizacji Lubiatowo-Kopalino na Pomorzu. Według rządowych planów obiekt ma ruszyć w dwa tysiące trzydziestym szóstym roku i osiągnąć moc do trzech tysięcy siedmiuset pięćdziesięciu megawatów, co oznacza znaczący impuls dla krajowej energetyki i stabilności dostaw prądu. Komisja Europejska stwierdziła, że projekt będzie kluczowym elementem polskiej strategii odchodzenia od paliw kopalnych. Rząd szacuje, że całkowite koszty inwestycji sięgną prawie stu osiemdziesięciu miliardów złotych, to jedna z największych inwestycji infrastrukturalnych w historii kraju. Mimo ogromnej skali przedsięwzięcia Bruksela wydała zgodę w rekordowym tempie, po niespełna rocznym dochodzeniu. Minister energii Miłosz Motyka podkreśla, że to przełomowy moment.
Mamy to. Wykonaliśmy kluczowy krok w stronę budowy pierwszej polskiej elektrowni atomowej. Dzisiaj uzyskaliśmy zgodę Komisji Europejskiej na pomoc publiczną w zakresie budowy elektrowni. Poprzednicy wiele o tym mówili. My złożyliśmy wniosek, przeprowadziliśmy proces oraz uzyskaliśmy zgodę w rekordowym czasie. W rekordowym czasie niespełna roku. Teraz przechodzimy do kluczowej fazy inwestycji. To realny wymiar transformacji energetycznej, to budowa suwerenności energetycznej, to gwarancja stabilnej energii i bezpieczeństwa energetycznego. Bo my robimy, nie gadamy.
Rząd zapowiada, że pierwsze miliardy zostaną uruchomione jeszcze w grudniu, a wraz z nimi startuje jeden z najważniejszych projektów, które mają zabezpieczyć energetyczną przyszłość Polski na dekady. To były wszystkie wiadomości na dzisiejszy poranek. Dziękujemy, że oglądaliście to wideo do końca. Podzielcie się swoimi opiniami w komentarzach, bądźcie na bieżąco, subskrybujcie nasz kanał i nie przegapcie żadnej ważnej wiadomości.